Cześć, witajcie po raz kolejny. Yy, Dzisiaj znowu yy, gra Pavlov V R. Yy, Pokażę wam dzisiaj kolejną mapę. Zrobimy crossplay, deathmatch i pokażę wam dzisiaj mapę więzienia na Syberii. Sfiltrujemy sobie oczywiście bronię, dlatego że mapa ta nie jest duża. Poza tym, jeżeli chodzi o bronię na V R-ze, to ja osobiście uważam, że o, może dopuśćmy tego Desert Eagle'a, to najbardziej oddają bronie ręczne, bo po prostu tutaj w karabinach nie ma, że tak powiem, podparcia żadnego. Jest to takie nienaturalne po prostu. Zrobimy sobie rundę, która będzie trwała no piętnaście minut, niech tak będzie. Start i zaczynamy. Dopóki się nikt nie dołączy, to wam pokażę generalnie, jak wygląda ta mapa. Nie chcę Desert Eagle'a. Bierzemy sobie F N-a. Dodatkowo sobie wezmę kamizelkę. I dodatkowo sobie wezmę, tutaj można, słuchajcie, sobie jeszcze dołożyć granat. Jeden dymny i jeden świetlny. W ogóle zobaczcie, jak spojrzeć w dół, to mam tutaj, widzę swoją kamizelkę. I mogę tutaj wszystkie te rzeczy dobywać. Tutaj mam kaburę z magazynkami, na przykład. Czekajcie, nikogo jeszcze nie ma. Odłożymy broń i pokażę wam tak, jak to wygląda. Zobaczcie, że e, są takie wieże strażnice, strażnicze naokoło. W ogóle wszędzie jest taki teren dosyć zamglony. Tu jakieś boisko, spacerniak, e, siłownia. E, tutaj mamy ten główny budynek. No i tu jakaś stołówka.
Generalnie. No generalnie więzienie. Tu jest główna brama. Wejdę jeszcze na górę. Pokażę wam, jak to wygląda z góry. Słuchajcie, na V R-ze może się w głowie zakręcić, jak się tak na przykład wchodzi takim ślimakiem. Błędnik tutaj trochę szaleje, nie powiem. No ale takie jest wejście. No i teraz zobaczcie, jak to wygląda z góry. Za ogrodzeniem jest jakiś tutaj parking, jakieś samochody. Pora zimowa. Tak to wygląda. Zobaczmy, czy się ktoś dołączył. Nikt się nie dołączył na razie. Eee, no dobra. Schodzimy w takim razie. Ale mi się w głowie zakręciło. Jest! Mamy gościa, zobaczcie. Po nim. Tu jest jakieś pomieszczenie biurowe chyba. Jeden gościu. Uch, dwa zero dla mnie. Można mu teraz by ukraść granat, ale mam ich dużo. Zobaczcie, tu są cele. <laughs> Jakiś sracz. Umywalka. Prycza. Skromnie. Jest gościu, jest. Idziemy go szukać. O, mamy jeszcze jednego.
Hello.
Great time to run through. Run, run, you're almost.
Ale adrenalina. <laughs> Ilu nas jest? Trzech.
I said I heard some gunshots near me. Oh, someone's got like a fully automatic.
Okej. Uciekamy. cztery do zera, panowie. pięć. Ho, ho, ho. Ale dostałem w głowę z pustego orła. Piękna akcja. Słuchajcie, tak sobie myślę, że może teraz wejdę na tą wieżę i spróbuję na nich polować tutaj z góry. Muszę tu bardzo szybko wbiec może, bo w głowie się tu kręci jak cholera, jak się wchodzi po tych schodach.
I'm gonna rape all your children.
Coś tu gościu se śpiewa. Jest.
Oh, there's someone on me.
Zaskoczyłem cię, co? Kurde, sam się... Aż ty! Chyba ktoś tu mnie zaraz będzie odwiedzał. Haha. Słuchajcie, tylko raz zginąłem, więc całkiem dobry wynik. siedem minut do końca. Mam jeszcze jeden granat, jak coś. No dobra, złazimy stąd.
Tu się coś działo. O! Tam jest gościu. Szlak. O! <laughs> Mapa jest tutaj duża i jak tutaj wejdzie za dużo ludzi na serwer, to się zaczyna robić taki chaos trochę. Szlak. Odwdzięczyłem się. Drugi. Dobra, chowamy się, bo tu jest taka za bardzo otwarta przestrzeń. Okej. Ale mi sypnął. Dobra. Idziemy jeszcze raz tędy.
Like a good aim on him.
Uwielbiam tą grę. I dwóch się bije, tam trzeci korzysta, jak to mówią. Spróbuję wejść na wieżę tutaj.
Nie widzą mnie. <laughs> O, chyba teraz już widzą. Pięknie. <clears throat> Ale mi sypnął. Gościu strzela z pustynnego orła i do widać, że dosyć celnie. Szlak by trafił. Szlak. No dobra. No skurkowaniec cały czas mnie łupie z tego. Łapcie. Dobra. Mam wrażenie, że mam, kurde, kiepski transfer.
I don't even know when I hit him.
I, i dlatego coś tu jakieś opóźnienia następują.
Tak może być. Ile do końca? Dwie sekundy. No dobra. <laughs> Trzecie miejsce. dwadzieścia jeden zabójstw, piętnaście.
Okay.
Ten początek myślę, że był niezły. Naj-,
I lick my asshole, faggot.
najgorzej jest, tak się robi za dużo ludzi.
You faggots! You oh, dad.
<laughs> Do następnego.
Faggots.
three hundred ping, are you?